Dzień dobry, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale w Ulubieńcach. Tym razem pokażę Wam i tak naprawdę jak zawsze pielęgnację w praktyce, ale nie tylko. Porozmawiamy sobie również o tym, co się u mnie dzieje na bieżąco. Wiecie, że ulubieńcy Denka to są takie filmy, gdzie jest naprawdę dużo pogadanek, podobnie jak i vlogi, więc na tym kanale na pewno znajdziecie tak naprawdę bardzo dużo wartościowych treści, ale głównie tą spontaniczność, e, tą szczerość i totalną fascynację pielęgnacją, bo wiecie, że ja bardzo, bardzo, bardzo lubię pielęgnację i od wielu lat też koreańska mnie fascynuje, więc tutaj na tym kanale naprawdę tego nie zabraknie. Mam nadzieję, że czujecie się rozpieszczone. Także dzisiaj będzie o moim cudownym kolagenie, o cudownej koreańskiej pielęgnacji od A do Z i jednocześnie wszystko to, co nas rozpieszcza na co dzień, więc ulubieńcy to jest obserwacja całego miesiąca, minionych miesięcy, tygodni i tak naprawdę wszystko skompensowane w jednym filmie. Także subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram i zaczynamy. Chciałam Was powitać kawą, natomiast ja kawy rano nie piję, u mnie się pojawia koło jedenastej, dwunastej, nawet czasem o trzynastej, a po prostu zdarza się, że piję dwie, jedenasta i na przykład trzynasta. Ja staram się bardzo dużą trzymać odległość między posiłkami, to jest dla mnie niezwykle ważne, ale pierwszym tak naprawdę z takich kroków w mojej pielęgnacji to nie jest, słuchajcie, krem, nie jest serum, ale to jest kolagen. Ja piję codziennie i moim absolutnym ulubieńcem od wielu tygodni, ale też testując kolejny smak muszę Wam powiedzieć, że to jest jakby przedłużenie tego zachwytu nad tym kolagenem, jest, słuchajcie, Supersonic. Supersonic w ogóle jest to em, hydrolizowany kolagen peptan typu jeden, więc jest bardzo duża absorpcja, wchłanialność tego kolagenu i jednocześnie fantastyczny skład. Dodatkowo macie moim zdaniem super smaki, ale to jest e, tylko moje zdanie, bo muszę powiedzieć, że moje dziewczyny też testują. E, ja Wam na Instagramie najczęściej pokazuję Supersonic, ale też chciałam Wam tutaj przemycać, bo część z Was ogląda mnie na Instagramie, część ma czas na przykład na YouTube, woli na przykład YouTube'a oglądać, także dajcie znać, który jesteście team. Natomiast słuchajcie, Supersonic ma fantastyczne rzeczy, to jest taka um, dla mnie bardzo użytkowa rzecz. Kolagen, który ma się szybko rozpuścić, mamy go szybko wypić i nie bawić się z nim właśnie, wiecie, że ja często tym bzyczkiem rozdrabniałam. Trochę mnie to denerwuje, bo nie zawsze to się dobrze rozpuszcza, gdzieś tam się muszę wspomagać, rozbijać, rozcierać, a tutaj nie ma, słuchajcie, absolutnie żadnego problemu. Także ja już sobie przygotowałam szklankę ciepłej wody, ja o poranku piję ciepłą wodę i macie dwa smaki. E, tutaj macie nawet biotynę, słuchajcie, w składzie, także fenomenalny skład, witaminka C, wiadomo. I tutaj macie tak, mango i porzeczkę. W związku z tym, że jest cieplutko, e, możecie oczywiście zrobić sobie takiego drinka, to jest naprawdę super na ekstra party z dziewczynami. Bo możecie sobie zrobić drinki kolagenowe, ja jestem absolutnie za, limonka, e, maliny i słuchajcie, ulubiony kolagen. I to jest proszek, który ja sobie, uwaga, nasypę trzy miarki, bo nie będę wszystkiego trzymała w dłoni. I teraz e, test na żywo, żebyście widziały. On się, słuchajcie, rozpuszcza do ostatniego jakby proszku. Nie robi się żadnych grudek.
I wystarczy po prostu dokładnie zamieszać. I co jest dla mnie ważne, on jest po prostu pyszny w smaku. Porzeczka jest dodatkowo orzeźwiająca z miętą. I przygotowałam sobie malinki. Także robię takiego drineczka na żywo z Wami. I tak jak mówię, kostki lodu będą fenomenalne, jeżeli lubicie coś na przykład orzeźwiającego o poranku. Dziewczyny, wasze zdrowie. I teraz uwaga! Na produkty Supersonic macie dwa kody. Jeden, który daje Wam dodatkowe pięć procent na wszystko, czyli macie dwadzieścia pięć plus mój kod i macie trzydzieści. Także łącznie e, macie naprawdę bardzo fajny rabat, bo możecie kupić kremy, owsianki, białko, które Wam często i regularnie też polecam. E, albo macie też super promocję, jeżeli tylko Was interesuje kolagen, to przy zakupie dwóch macie trzydzieści pięć procent. Także pamiętajcie o tym, dziewczyny, ja Wam warunki wszystkie napiszę na dole, e, linki, bo dzisiaj będzie troszeczkę więcej Supersonika. Powiem Wam, że zrobimy sobie pyszne naleśniczki. Uwaga, z owsianki, ale po podliczeniu mają o połowę mniej węglowodanów niż tradycyjne. To jest fajny myk. Także zaczynamy kolagenem i przechodzimy do pielęgnacji. Tak naprawdę od suplementacji wszystko się zaczyna, ale pamiętajcie, że pielęgnacja i makijaż to wszystko tak bardzo ładnie klamruje, łączy ze sobą, więc ja uważam, że pielęgnacja jest niezwykle ważna i bardzo kluczowa dla wyglądu naszej skóry, więc pokażę Wam produkty, które myślę, że pięknie rozświetlą Waszą skórę, mają krótkie składy. No i patrząc na składniki aktywne i też na moje doświadczenie z nimi, naprawdę fenomenalne działanie na skórę. Więc zaczynamy od Jumiso. I to jest, słuchajcie, tonik, na który naprawdę wielokrotnie polowałam, żeby Wam pokazać. Za każdym razem był niedostępny, ciężko go, słuchajcie, było sprowadzić z Korei. No na tyle jest dobry, że, słuchajcie, jest abstrakcyjnie rozchwytywany. To jest przede wszystkim tonik rozświetlający z bardzo fajną witaminą C, bardzo też dla mnie stabilną formą, czyli etylo trzy zero ascorbic acid, czyli to jest stabilna przede wszystkim forma witaminy C, która bardzo ładnie rozjaśnia przebarwienie, dodatkowo w otoczeniu kwasu traneksamowego daje fenomenalne efekty redukcji przebarwień, rozświetlenia skóry, więc tutaj naprawdę skład macie genialny, więc witamina C, kwas traneksamowy rewelacyjnie działają na skórę i ten tonik po prostu sobie wklepujecie, nie przecieracie, absolutnie nie wyciskacie na wacik. Pamiętajcie, że pielęgnacja koreańska zakłada wiele warstw produktów nawilżających, od tych najlżejszych do najbardziej takich gęstych, odżywczych konsystencji. I pokażę Wam taką leciutką pielęgnację poranną, bo myślę, że przed wyjazdami, kiedy już planujecie wakacje, ja muszę Wam powiedzieć, że mam dosłownie tydzień, żeby je znaleźć, bo między siódmym a ósmym, dziewiątym po prostu muszę wylecieć. Ja już zapowiedziałam Natanowi, że to jest po prostu idealny dla mojego ciała też moment. Ja to wszystko sobie, słuchajcie, wyliczyłam. I ja wiem po prostu, ja też znając swoje ciało, wiem, że wtedy się będę czuła najlepiej na wakacjach. Też tak najlżej, bo słuchajcie, będę zaraz po okresie.
Więc lecimy. I to jest naprawdę fenomenalne, że w ogóle znając tak swoje ciało, możecie różne po prostu sobie rzeczy zaplanować. No i jednocześnie nie czuć się. Kolejnym krokiem będzie esencja. Pamiętajcie, że tak naprawdę sekret Koreanek to jest nawilżanie warstwowe skóry, o tym Wam mówiłam wcześniej, czyli esencje, takie konsystencje przypominające serum, ale jednocześnie jeszcze mniej skoncentrowane pod kątem składników aktywnych, ale uwaga, przygotowujące do wchłonięcia tych serum. I to jest bardzo ważne, kluczowe, naprawdę, uwierzcie mi, że po tym kosmetyku i widać po zużyciu, jestem absolutnie przekonana do tego, żeby Wam polecić esencję, która zmieni rewelacyjnie Waszą pielęgnację. To jest esencja, która ma w składzie kilka rodzajów peptydów, naprawdę jest w ogóle przeładowana takimi składnikami mocno nawilżającymi, ale uwaga też odżywczymi, bo mamy śluz ze ślimaka, który przepięknie regeneruje skórę. Działa też bardzo odżywczo, odmładzająco. Śluz ze ślimaka ma działanie anti-aging, ma tutaj również kwas hialuronowy. Dla mnie świetny skład. To jest po prostu skład taki aż wymarzony, bo ani nie jest yy, podrażniający, ani nie jest e, taki mocno odżywczy, że aż dociąży skórę, tylko właśnie ją mega nawilży. Peptydy, jak wiecie, mają mniejsze cząsteczki, dlatego też mają zdolność przenikania w głębsze warstwy skóry, ale ja kocham ten kosmetyk za konsystencję. No to jest po prostu absolutny obłęd, jak to się zachowuje na skórze, także bardzo Wam polecam i takimi kolistymi ruchami możecie oczywiście wklepać, docisnąć ten kosmetyk, stworzyć taki e, etap jakby wtłaczania produktu i dopiero później możecie sobie nakładać serum. Serum jest absolutnie obłędne, które Wam dzisiaj pokażę. Uważam, że każda z nas, która kocha koreańską pielęgnację, która sobie ceni składy, uwielbia witaminę C, która ma działanie anti-aging, powinna przetestować AsianClub. Świadczy po tym już zużyta buteleczka. Drugą mam otwartą, a trzecią mam w zapasie. I to jest, słuchajcie, serum, które ma obłędny, to jest absolutnie obłędna informacja i myślę, że Was bardzo ucieszy, bo ostatnio mi pisałyście, że no jak to, nie ma naszych kochanych płatków z okry. Część z Was już pewnie gdzieś tam o nich zapomniało, bo bardzo, bardzo długo ich nie było, kilka miesięcy dodam, więc e, miłe odświeżenie e, moich ukochanych płatków, także w ulubieńcach to jest absolutny, e, absolutny must have, żeby Wam je pokazać. E, Płatki, które przepięknie nawilżają, wyciszają i są takie naprawdę chłodzące, więc teraz idealnie zrobić sobie zapas. Ja Wam proponuję tak od serca, naprawdę, zrobić sobie po prostu zapas dwóch opakowań, no bo zaraz ich nie będzie, a Wy kochacie tą fakturę e, tych płatków, bo są jak e, te z Cosrxa. One cudownie chłodzą, naprawdę, jak nakładacie je, to jakbyście po prostu przykładały sobie plaster, przenosiły się gdzieś w jakieś naprawdę takie bardzo przyjemne miejsce dla Waszej skóry. E, I tutaj jest bardzo dużo ekstraktów z okry, które wyciszają. Ja Wam mniej więcej tutaj e, powklejam cały opis, ale możecie znaleźć między innymi ekstrakt z owoców okry, bogaty w witaminy i beta-karoten, który tworzy barierę, która zatrzymuje przede wszystkim wilgoć, więc one są ultra nawilżające. Ekstrakt z pantenolu, brzozy, rumianku do pielęgnacji skóry przede wszystkim działa łagodząco, wyciszająco. I co jest bardzo ważne, jeżeli macie na przykład depilację e, wąsika, czy to woskiem, czy laserową i gdzieś tam macie podrażnienia, to przyłóżcie sobie po prostu taki płatek, przyłóżcie na czoło, na miejsca, które wymagają przede wszystkim uelastycznienia, więc tutaj w okolicach przy nosie ta zmarszczka lwia, naprawdę fantastycznie sobie przyłożyć taki płatek, więc te płatki to są moi ulubieńcy. Dziewczyny, naprawdę sobie zamówcie, bo dawno, naprawdę bardzo dawno ich nie było, więc tym bardziej chciałam Wam je pokazać, bo są po prostu fenomenalne. To są płatki, które wyciszą Waszą skórę, zrelaksują i też naprawdę zredukują te obrzęki, więc no mówię Wam to, bo już miałam trzy opakowania, więc tym bardziej jest też szczera i mega wartościowa polecajka. I słuchajcie, nałożymy sobie maskę w płachcie, moja ukochana, zresztą e, widzę, że w La Rose zrobiono spory zapas, to jest maska Jejun z lawendą. Pff, jak ona chłodzi, ja w ogóle, to jest już dziewczyna końcowa, mam ją w lodówce i to jest jedna z takich naprawdę oprócz ekosomów i tej wersji kolagenowej, jedna z moich ukochanych masek, naprawdę, to są moje ukochane maseczki. I ja sobie e, trzymam w lodówce, bo ona przepięknie dzięki lawendzie chłodzi, redukuje obrzęki, bo lawenda ma działanie w ogóle przeciwobrzękowe. Także jeżeli macie z tym problem, a jeszcze nie wpadłyście na pomysł, żeby te maski trzymać w lodówce, no to dziewczyny rewelacja, bo możecie sobie właśnie taką płachtę po prostu wrzucić do lodówki i odświeżyć sobie skórę twarzy przede wszystkim. Więc rano przed makijażem, jak macie właśnie obrzęk, jak chcecie sobie schłodzić tą buź, dać jej chwilę relaksu, to te maski po prostu będą fenomenalne. Także dziewczyny, wszystko mówię Wam z takich e, poleceń przetestowanych na maksa, więc to są naprawdę szczere polecajki. E, a wiecie, że u mnie zawsze koreańska pielęgnacja jest na pierwszym miejscu i zawsze testuję ją z ogromną przyjemnością, a później to jest po prostu czysta pielęgnacja i czysta rutyna pielęgnacji. Pokażę Wam ulubieńców do włosów, bo właśnie jestem po pielęgnacji i idę suszyć je. To nałożymy sobie filtr przeciwsłoneczny. Ja bez niego się absolutnie nie ruszam, więc to jest dla mnie bardzo taki kluczowy tak naprawdę produkt pielęgnacyjny. I tak jak Wam wcześniej tłumaczyłam, ale słuchajcie, ja chyba nie wiem, nie wiem jakim cudem, ale ten fragment się nie pojawił w podsumowaniu filtrów przeciwsłonecznych, bo czasami jest też tak, zadajecie mi pytanie na Instagramie, no ale Magda, podobno nie trzeba stosować filtrów. Zgodzę się, o ile codziennie się wystawiamy, słuchajcie, o tej czwartej trzydzieści, piątej na wschód słońca, bo w zależności od dnia ono jest troszeczkę inaczej, to się przesuwa z tygodniami. No ale jeżeli tego nie robimy, jeżeli stale jesteśmy w tym czasie w łóżku, to słuchajcie, rano powinny się pojawiać filtry przeciwsłoneczne, bo po prostu my nie jesteśmy w stanie wytworzyć naturalnych filtrów. To może tak naprawdę w wielkim skrócie, oczywiście u Sebastiana Kilichowskiego możecie naprawdę świadomie e, zgłębić ten temat. No ale ja Wam mówię w wolnym skrócie, bo to wszystko też obserwuję, słucham webinarów, jestem na nich, uczestniczę, więc e, ta moja wiedza cały czas się po prostu poszerza dla mnie, dla Was i do Waszego tak naprawdę użytku. U mnie, słuchajcie, bardzo fajnym filtrem, mając cerę mieszaną, jest Beauty of Joseon. To jest w ogóle marka, która przoduje w pielęgnacji koreańskiej, która jest bardzo ostatnio popularna z uwagi na naprawdę bardzo fajne składy, no ale też lekkość tych kosmetyków. I tutaj, słuchajcie, Mamy formę żelową i ona się cudownie, słuchajcie, wchłania. Także dla mnie, dla osoby, która po pierwsze bardzo lubi um, taki delikatny makijaż, um, rozświetlający, no to on daje perfekcyjne wykończenie, ale jednocześnie sprawia, dzięki temu, że ma w składzie żeńszeń, czy taki naturalny adaptogen, że jeszcze mamy, słuchajcie, działanie przeciwzmarszczkowe. Skóra naprawdę przepięknie wygląda, zresztą jak wysuszę włosy, zrobię make-up, to e, Wam pokażę ten efekt końcowy na tym filtrze. Ale no, dla mnie po prostu jest to świetny, po pierwsze kosmetyk na plażę, e, na basen e, i też do codziennej takiej pielęgnacji, jeżeli chodzi o makijaż, tak? Wykonanie makijażu na takim lekkim produkcie, więc konsystencja i w ogóle działanie, skład powinien Wam się bardzo spodobać, a przede wszystkim powinien polubić się z Waszą skórą. Muszę Wam powiedzieć, że włosy to jest po prostu obłęd. Tak mi się pięknie układają. Ja mam dzisiaj w ogóle dobry dzień, dlatego też lubię sobie wtedy w takie dni, kiedy czuję tą energię, nagrywać dla Was, bo wtedy ją, mam wrażenie, że też e, przekazuję dalej. Nie wiem, często mi piszecie, że właśnie ta energia, jak wchodzicie na Instagram, daje Wam e, dużo takich fajnych inspiracji i też w ogóle no, zawsze ją czujecie, także mega dziękuję. A i tak jak mówię, jak są tutaj osoby, które są pierwszy raz, chcą się przywitać, to słuchajcie dziewczyny, moje nawet stałe, serduszkujcie w komentarzu, nie musicie nic pisać, wystarczy, że zostawicie serduszko, dla mnie to będzie po prostu cudowny ukłon z Waszej strony. E, słuchajcie, włosy. Szczotka Beautifly, najnowsza. Tak a propos, muszę Wam powiedzieć, że cudownie rozczesuje włosy. Naprawdę, bardzo ładnie, w ogóle je przepięknie nabłyszcza. Ja sobie zrobiłam od skóry głowy peeling. To jest bardzo ważne, bo on mi się kończy, więc muszę Wam dzisiaj pokazać, bo po prostu uwielbiam go. Cudownie pachnie, trzymamy go dosłownie pięć minut. Pięknie enzymatycznie peelinguje. I co jest ważne, ma formułę nawilżającą i dużo kompleksów nawilżających, więc to jest dla mnie ogromny plus tego produktu, bo on nie podrażnia skalpu. Pamiętajcie, żeby peeling trzymać tyle, ile producent daje, nawet minuty więcej. Także to jest naprawdę super produkt, bo uwaga, bierzemy sobie na opuszki, wcieramy, masujemy, szybko spłukujemy i dalej nakładam sobie wtedy odżywkę na skalp Minamoto, trzymam pięć minut razem z pielęgnacją i później wykańczam sobie włosy. Natomiast dzisiaj nałożyłam sobie maskę Moody. Ona ma, słuchajcie, bardzo fajną konsystencję. W ogóle macie rewelacyjny rabat. Jak sobie na przykład zamówicie chociażby dwa produkty, czyli sobie skompletujecie szampon, maskę albo na przykład peeling, maskę, no co po prostu Wam wpadnie w oko, co lubicie też, może z mojego polecenia, tak Wam na pierwszy rzut oka, ok, to będzie dla mnie, to macie minus trzydzieści pięć procent, ogromny rabat, a zobaczcie, zamawiając tylko jedną rzecz macie dwadzieścia procent, więc moim zdaniem tak naprawdę ten drugi produkt wychodzi o wiele taniej. Ma fajną, gęstą konsystencję, pięknie nabłyszcza włosy i w ogóle sprawia, że one są takie lekkie, a za, nałożyłam taką odżywczą maskę, więc maska Moody jest po prostu rewelacyjna. Nie stosowałam odżywki, nie mam porównania, wy mi często piszecie, że kompletujecie sobie szampon i odżywkę. To jest dla mnie sztos, ja lubię takie odżywcze maski, ale Co ja się, słuchajcie, dowiedziałam ostatnio w Masterpiece, to myślałam, że padnę. Maskę zamykamy odżywką. Ta zasadowość podobno jest zmieniona i wtedy zamykamy sobie odżywką, więc ja po prostu nałożyłam sobie odżywkę. I tak, no i zgodnie z sugestią, słuchajcie, no tak się nie da, słuchajcie, wszystkiego wiedzieć, trzeba się uczyć, trzeba słuchać, więc mam nadzieję, że Wy również z moich filmów fajne triki wynosicie pielęgnacyjne, w tym właśnie ten. I słuchajcie, później, żeby już nie obciążać włosów, nałożyłam sobie takie żelowe serum z marki Moody. W ogóle kocham go za zapach, za to, jak sprawia, że moje włosy są leciutkie, one są nieobciążone i często jak na przykład narzekacie, że te końcówki są sklejone po olejkach, to tutaj tego efektu nie będziecie mieć, chociaż fajnie na przykład e, zamknąć ten produkt też olejkiem. Ja przynajmniej lubię, wtedy stosuję sobie olejek Oribe, ale on ma taką fajną, żelową konsystencję. I w ogóle, Boże, jak to pachnie. Z kuluarów wiem, że Moody się będzie rozrastać, także słuchajcie, pamiętajcie o tym, że ja zawsze jestem na bieżąco z takimi smaczkami i jeżeli marka e, skradnie Wasze serce pod kątem zapachu, to ja się absolutnie zawsze cieszę, jak dochodzi każdy kolejny produkt, który tak pachnie. No ja tak mam przynajmniej, ja się bardzo mocno utożsamiam z, z marką chociażby właśnie Oribe, Moody, bo to są produkty, które pachną. Rozpoznacie je na kilometr. Także macie fajną zniżkę, dziewczyny, korzystajcie. Przechodzimy do wieczornej pielęgnacji, ale w piątkowym filmie macie tą stylówkę. Wszystko Wam mówię, macie też link do kombinezonu. Eee, koszula jest Answear. A to oczywiście kuleczka, najnowsza kolekcja na Dzień Kobiet. Eee, był przegląd, dawałam Wam link, także gdzieś tam po kolei możecie sobie nadrobić vlogi, jak będzie padać może w weekend, to też. Także dziewczyny, przechodzimy do zmywania tego pięknego makijażu. Eee, I co? Ulubieńców. Myślałam, dziewczyny, że zakończymy pielęgnację na tarasie i tak sobie wymarzyłam, że pokażę Wam to lustro, słuchajcie, Beautifly'a, bo to jest mój nowy gadżet. To on ma tutaj regulację temperatury, możecie sobie ustawić na przykład na ciepłą, więc się troszeczkę doświetlam. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że zaczęło padać, a ja się wysmarowałam balsamem chłodzącym, który notabene działa aktualnie, więc co zawieje, to mi się po prostu robi zimno. Ale to tak myślę, że do godzinki jest taki efekt, a później naprawdę w ogóle jest taka ulga. Też mnie się, słuchajcie, po całym dniu naprawdę mam wrażenie, że należy taki wypoczynek w postaci właśnie tej chłodzącej pielęgnacji, bo to cudownie działa na moje mięśnie. Ale też generalnie, jeżeli chodzi o redukcję wody, bo o to często dopytujecie, u mnie fantastycznie działa pokrzywa. Więc ja piję codziennie, to jest mój absolutny ulubieniec, faworyt, więc właśnie zapominam Wam cały czas pokazać pokrzywy, a to jest tak proste, słuchajcie, w Biedronce kosztuje dwa pięćdziesiąt, tylko ja się za tym złapałam, ale dajcie znać, która jest lepsza, bo może macie jakieś porównanie. W aptece siedem złotych, w Biedronce dwa pięćdziesiąt, więc nie wiem, czym się różnią, może słuchajcie, Stopniem przetworzenia. Nie wiem, jak to nazwać, ale ja pokrzywę, słuchajcie, lubię y, naprawdę pić y, w taki regularny sposób, więc piję ją dwa, dwa razy dziennie, tak? Słuchajcie, ja piję ją po obiedzie i piję ją właśnie wieczorkiem. Słuchajcie, mam odcisk, bo graliśmy z Natanem w badmintona i powiem Wam, że to też jest taki ostatnio mój hicior, jeżeli chodzi o spalanie, bo w pół godziny spaliłam tyle, co w godzinę na siłowni, więc naprawdę i tak tylko z zegarkiem, Natan, jeszcze, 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 jeszcze trochę musimy dobić, więc, więc naprawdę bardzo fajny, fajny nam się trafiło, fajne nam się trafiło cardio wieczorem. I słuchajcie, dla mnie, jeżeli chodzi o demakijaż, to wygrywa w tym miesiącu i myślę, że w kolejnych tygodniach miesiąca, bo to jest bardzo wydajny produkt, Centella Green Fresh Cleansing Oil od marki iUNIK to jest nowość. A to jest, słuchajcie, taki produkt, który myślę, że Was zaskoczy pod kątem delikatności, ale też dla mnie zapachu, bo cudownie pachnie, a poza tym ma taką naprawdę fajną konsystencję, taką no niby olejkową, ale to jest coś zupełnie innego. Mnie na przykład jako koneserkę dosłownie takich produktów nowych i w ogóle uwielbiam takie rzeczy testować. Jest naprawdę świetny, w ogóle zapach mi też bardzo pasuje, bo jest taki lekko ziołowy, no taki ciekawy, powiem Wam, i przebija moim zdaniem kalendula. Dla mnie ten produkt jest fajniejszy. I tutaj mamy olej jojoba, który cudownie nawilża i zmiękcza skórę. Mamy oczywiście wąkrotę azjatycką, która koi, i olej um, makadamia. Albo ze słodkich migdałów. Słuchajcie, cofnę się do składu. Tak, olej migdałowy, będący kolejnym składnikiem olejku iUNIK. Bogaty w witaminę E, a chroni skórę przed szkodliwym działaniem zanieczyszczeń i promieniowaniem U V. Także to jest taki fajny, mm, kojący produkt w ogóle. Mam wrażenie, że w ogóle jak nałożycie sobie do skóry jest taka mięciutka, ja absolutnie nie nałożyłam żadnego toniku, bo będziemy dzisiaj pielęgnować skórę ceramidami i e, witaminką C i delikatnymi kwasami. E, tutaj mam Lemon Gauze, to jest e, produkt, który ja sobie używam raz w tygodniu e, i tak Wam e, polecam. Natomiast słuchajcie, ja Wam pokażę patent, żeby troszeczkę tych płatków zaoszczędzić. Po prostu przecinacie sobie na pół i tą drugą niezużytą połówkę wkładacie z powrotem. To jest w ogóle taka gaza nasączona. E, tutaj macie tą wkładkę peelingującą, więc ja sobie po prostu wkładam jeden paluszek i robię delikatny peeling i później Wam pokażę, co robię dalej, bo to są, słuchajcie, produkty delikatnie złuszczające, tylko słuchajcie, z uwagi na ten odcisk ja sobie muszę zmienić dłoń. Ja najpierw tak przecieram w ten sposób, bo ta gaza bardzo ładnie poprawia ukrwienie, ujędrnienie skóry generalnie i robi taki delikatny peeling. To nie jest absolutnie peeling typu drobinki, tylko tak przepięknie wygładza skórę, w ogóle cudna będzie o poranku. Ja bardzo lubię ten efekt takiej napiętej skóry po tym produkcie i ja wtedy używam ją w parze z ceramidami, także Wam pokażę i to są moje absolutne hiciory właśnie w pielęgnacji wieczornej. Także pamiętajcie o szyi. Możecie też dekolt jak najbardziej wypeelingować, no wtedy Wam będzie potrzebny po prostu e, drugi płatek, druga część płatka.
Natomiast on przepięknie złuszcza, oczyszcza. I teraz jak już macie wypeelingowaną buzię, to przykładacie na tą wypustkową stronę, tą mięciutką i zbieracie martwy naskórek. To Wam daje taki efekt odświeżenia skóry, tylko pamiętajcie, żeby absolutnie nie używać częściej, raz w tygodniu. To jest, e, to jest peeling, słuchajcie, więc myślę, że to jest taka, e, no, taki minimum, więc bardzo lubię ten efekt, ale tak jak mówię, zawsze wszystko z umiarem. Buzia po takim płatku na pewno będzie delikatnie zaczerwieniona, ale muszę Wam powiedzieć, że to bardzo szybko też mija i tutaj jest naprawdę wskazane, przynajmniej ja tak to robię i też tak Wam polecam, stosowanie kremu z ceramidami. Pokażę Wam krem, który myślę, że Wam w ogóle przypadnie do gustu pod kątem lekkości, ale i pod kątem składu, bo ma cholesterol, aż trzy rodzaje ceramidów. I tutaj pojawia się również kwas hialuronowy, więc mocno i nawilża, i regeneruje skórę, a jednocześnie cholesterol chroni naszą skórę przed przesuszeniem. Więc dla mnie naprawdę perfekcyjny skład. Ogólnie EcoBe to jest taka marka koreańska, może się nie kojarzy z samej nazwy, ale jest to koreańska marka właśnie e, naturalna, więc oni mają e, po pierwsze bardzo przyjemne składy, ale po drugie mnie na przykład urzekła konsystencja w, chociażby w serum z witaminą C. Uwielbiam ich serum. Zresztą też sobie na przykład jak idę na siłownię, to nakładam. I taką grubszą warstwę tego kremu nakładam na buzię po tych płatkach. Tam mam, słuchajcie, w tych płatkach witaminkę C, więc cudownie Wam rozświetli buzię. Ona będzie taka naprawdę na maksa wypoczęta, więc to jest produkt, który Wam bardzo, bardzo polecam. I w pierwszej kolejności zawsze Wam opowiadam o tych płatkach, bo ja stosuję je od lat. Co mi się kończą, to zamawiam. Jeszcze jakby tak, jeżeli chodzi o stopień um, tego peelingowania, to najpierw najmocniejsze są właśnie żółte, później macie delikatniejsze fioletowe, czyli z winem, z ekstraktem z wina. On pięknie peelinguje i też cudownie pachną. No i do skóry takiej ultra wrażliwej to oczywiście zielona herbata, czyli zielone, więc możecie sobie zajrzeć na Laroze, też macie mój kod rabatowy, więc ja szybko nakładam płatki, pokażę Wam takich naprawdę moich ulubieńców, no jeszcze im absolutnie wierna, e, takie, które po prostu używam na noc i one mi się naprawdę super sprawdzają. W sumie to nie tylko na noc, bo zauważyłam, że bardzo lubię je nakładać również na siłownię. A polecam Wam coś na maksa uniwersalnego, czyli złote płatki od Elizavecchi, to są dokładnie te ze świnką. One naprawdę są super, bo powiem Wam szczerze, że one przede wszystkim, co mnie na przykład bardzo się fajnie sprawdza wieczorem, one są grube, więc ten hydrożel naprawdę bardzo ładnie trzyma ochłodzenie. Są też, jak one się przykleją, to one przede wszystkim wytrzymują całą noc tym nawilżeniem, bo często mi piszecie, że moje płatki wyschły, no nic szczególnego i właśnie poszukujecie takich, które Wam wytrwają całą noc. Sekret też tkwi w grubości hydrożelu, bo te cienkie zauważyłam, że szybciej wysychają. Z wyjątkiem Pink and Cure. Pink and Cure, jak już się, słuchajcie, zasie pod oczami, to po prostu są fenomenalne. Jak jeszcze ich nie macie, to Wam podlinkuję, bo no, one są naprawdę rewelacyjne. Ale te, zobaczcie, one są po prostu grube. Więc nakładam je, słuchajcie, na skórę pod oczami.
I to jest finito, słuchajcie, jeżeli chodzi o pielęgnację. Ja nie nakładam kremu, bo tutaj już mam ceramidy pod oczami, więc te płateczki Wam bardzo polecam. I myślę, że to będzie taki strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o złote płatki, które i możecie nakładać właśnie na siłownię, na wyjścia, e, ale też właśnie na noc i one naprawdę Wam wytrwają. Także ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i smacznej herbatki wieczornej. Buziaki, trzymajcie się, cześć!